Kobiety, które zaprosiłam na konferencję, są to kobiety, które żyją ze swojej pasji, zarabiają na niej i odnoszą wspaniałe sukcesy. Są to także trenerki biznesu, które motywują i uczą, jak żyć z pasji, jak zarabiać na tej pasji.
Pomagam dziewczynom w prowadzeniu warsztatów z myślenia strategicznego, z pisania biznesplanu, żeby przekuć te marzenia i tą pasję w realny biznes, żeby one zaczęły przynosić prawdziwe pieniądze.
To, co bym chciała powiedzieć wszystkim dziewczynom podczas dzisiejszej konferencji, to buduj swoją silną markę, żeby świat mógł poznać, doceniać i dobrze wynagradzać wszystkie talenty, które w tobie drzemią.
Ta pozytywna, fascynująca energia, ta kobiecość płynąca od tych pań, ta otwartość, to były pierwsze wrażenia, jakie odniosłam w momencie, kiedy pojawiałam się tutaj w centrum konferencyjnym.
Od ośmiu lat zajmuję się networkingiem. Uczę inne osoby, w jaki sposób wyjść ze strefy komfortu, jak nawiązać wartościowe relacje, jak wymienić się wiedzą. siedemdziesiąt procent osób, która przychodzi na różnego rodzaju eventy, konferencje, biznes mixery, nie bardzo wie, jak wyjść ze strefy komfortu, nie bardzo wie, jak podejść, jak zagadać, jak porozmawiać. I ja z koleżankami i kolegami przyszliśmy tutaj po to, żeby być takim moderatorem, być osobą, która ułatwia nawiązywanie relacji. I miałem też wykład, w którym powiedziałem, jakie są trzy korzyści z uprawiania networkingu. Dlaczego dzisiaj profesjonaliści, dlaczego dzisiaj właściciele firm powinni budować sieć kontaktów, co ta sieć kontaktów im da i kiedy.
Mam Akademię Radosnego Życia, która jest moją pasją. To jest niesamowite miejsce, żeby poznać mnóstwo ciekawych osób. Spotkanie drugiej kobiety, rozmowa z nią może spowodować, że spojrzymy na to zupełnie inaczej, z innej perspektywy. Zauważymy też może swoje jakieś drobne błędy, a może też otworzymy się na nowe rozwiązania.
Od dwóch lat prowadzę firmę muzyczną. Zaczęłam szukać środowisk, które nie tylko działałyby na mnie jako pomoc w znalezieniu kontaktów, ale też w rozwoju.
Konferencja Twoja Pasja, Twoja Firma będzie odbywać się cyklicznie. Będę się starała, aby odbywały się te konferencje co dwa miesiące, w ostatnią sobotę każdego miesiąca. I będą to różne konferencje. Każda konferencja jest inna. Cały czas staramy się podnosić poprzeczkę, staramy się, żeby było coraz więcej kobiet, żeby były bardziej inspirujące wykłady, żeby coraz więcej kobiet zakładało firmy, inspirowało się nawzajem i mogło żyć ze swojej pasji.
Marzenia są po to, by je realizować.